Mam wyłączony mikrofon, dobrze. Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. Dzisiaj Was witamy z Paulą tutaj w studiu. Witam serdecznie, Paula. Dziękuję, że z nami nadal jesteś.
Cześć.
Dzisiaj jak zwykle się łączymy z naszymi lwicami na spotkaniu mentoringowym Kobieca Siła w 90 dni. I kochani, chcemy Wam z Paulą po raz kolejny przekazać wiadomość. Nie bójcie się do nas dołączyć, bo codziennie do nas piszecie. Do mnie napisało chyba z 3 osoby dzisiaj, do Pauli chyba ze 6 osób.
No.
Pytacie o mentoringi, chcecie dołączyć. Tak, jesteśmy gotowe, wysyłamy wam wszystko, rozmawiamy z wami i boicie się podjąć tego kroku, okej? Tego kroku. Ja wiem, że my ten temat zawsze poruszamy, ale my go będziemy poruszać, bo chcemy wam po prostu pomóc, okej? Do tego, żebyście dokładnie wiedziały, co się dzieje, jakie są zadania, bo dużo z was pisze, ja nie wiem, czy te zadania, czy zrobię, czy będę mogła zrobić, czy je wykonam. Te zadania są bardzo proste, także nagramy z Paulą osobny odcinek podcastu tylko dla was, dla kobiet, które chcą dołączyć i dla facetów, którzy chcą zmian dla swoich żon, bo mnóstwo facetów wykupiło właśnie te wyzwania dla swoich żon i wszyscy razem pracują, ok? Faceci też sobie te podcasty nasze oglądają, te mentoringi później oglądają, my wszystko widzimy, dzieci też oglądają z tyłu, kibicują, także cała rodzina to później ogląda, tak? Cała rodzina bierze udział. Oczywiście to zadanie jest tylko dla kobiet, ale opowiemy Wam, jak te zadania wyglądają, opowiemy Wam, co tam tak naprawdę się dzieje, żebyście miały klarowność tego, co my tam robiły i się nie bały, ok? Są kobiety od wieku, przedział wiekowy 20 do 70 paru lat, ok? I wszyscy działają, wszyscy robią, wszyscy są zadowoleni, nikt nie odpuszcza, ok? Czasami jak ktoś po prostu nie zrobi w danym tygodniu jakiegoś działania, to robi w następnym, tak? Łączy się z nami, my to wszystko opowiadamy. Jak nie rozumie jakiegoś zadania, nie może go wykonać, łączy się z nami, my to wszystko tłumaczymy. To jest takie piękne. Ale my nie dzisiaj o mentoringu, tylko o odżywianiu dla naszych piesków, ponieważ no, tak jak marketing się zrobił i oszukiwanie ludzi, tak ten sam system wdrożył marketing dla naszych piesków. Stworzyli się dietetycy dla psów, stworzyły się diety dla psów, stworzyły się produkty żywieniowe dla psów, już w sumie są od dawna karmy, ale te karmy po prostu są coraz gorsze, z tego coraz więcej. Są suplementy dla psów, są leki dla psów, cateringi dla psów, tak, tak samo jak dla nas.
Catering cały.
I to wszystko jest oszustwo, marketing. Tylko po to, żeby was pies zachorował, żebyście chodzili do weterynarza, żeby wam te same firmy, co sprzedają nam leki, sprzedawały waszym psom leki, żebyście wydawali dziesiątki tysięcy złotych na leczenie psów, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo drogie, tak? I później, no, te psy, wiadomo, że Te psy muszą też zarabiać na system, ok? Czyli tak jak ten system jest stworzony po to, żeby system zarabiał na nas, żebyśmy my zarabiali na system, przepraszam. Tak teraz nasi pupile mają zarabiać na system. To jest wszystko pieniądz. Także te same firmy, które nam produkują pseudożywność, która nie jest żywieniem dla nas, czyli nasze cateringi, nasze piramidy żywieniowe, tak samo to wszystko jest skorumpowane i zbudowane dla naszych psów. Nie będę teraz mówił o kotach, bo ja nie mam kotów, to jest oczywiste, to jest podobnie. Także zauważcie, jak te porady żywieniowe dla psów, te wszystkie modele żywieniowe dla psów pogorszyły stan zdrowia naszych psów. Im więcej porad dietetycznych dla psów, im więcej karm dla psów, im więcej bufetów dla psów, tym więcej chorób. Zobaczcie sobie, ile poradni dla psów się otworzy, poradni tej poradni weterynaryjnej się otworzyło dla psów, ok? Na każdym rogu teraz są. Tak, mamy więcej psów, ale te psy więcej chorują. Przez to chorują, że my przede wszystkim
Przede wszystkim chorują na choroby cywilizacyjne.
Tak, dokładnie, na to samo co my.
No, no.
Zwróćcie uwagę, że są te same choroby. I teraz mało tego, że są piramidy żywieniowe dla psów, są cateringi dla psów, są suplementy dla psów. Kojarzycie to, ten sam system, co nas karmi? Są sklepy dla psów, oczywiście wiadomo, że są sklepy, ale w tych sklepach przede wszystkim, dobra, jest tam mięso w jakimś małym tam na rogu, ok? Ale większość to jest syf i zauważcie skład waszych karm, ok? Jest ryż, jest groszek, są słodkie ziemniaki i teraz wam jest wmawiane, że wasze psy potrzebują witamin z warzyw, że potrzebują błonnika z warzyw, ok? To jest kompletna bzdura, tak jak my, wasz pies jest mięsożercą i za każdym razem, jak mu dajecie coś innego oprócz mięsa, to trujecie swojego psa, tak samo jak trujecie siebie, tak samo jak trujecie swoje dzieci. I to jest bardzo ważne, żebyśmy ten temat poruszyli, ok? Bardzo ważne. Także musicie zwrócić uwagę na to, jakim gatunkiem jest pies. Pies 97% DNA minimum to jest wilk. Wilk jest mięsożercą, tego nikt nie podważa. I teraz tak, czy wilki chorują na choroby cywilizacyjne? Czy widzicie lekarzy i dietetyków i kliniki weterynaryjne, żeby goniły za wilkami? Nie. Jest po prostu weterynarz dla dużych zwierząt, jest weterynarz dla małych zwierząt. To wszystko. A teraz jak udomowiliśmy te zwierzaki, zaczęliśmy je karmić tak samo jak siebie, paszą, która truje nasze zwierzaki, okay, która gnije w jelitach i których nie mogą przetworzyć. Tak samo się stworzyli teraz lekarze dla psów. Czyli są lekarze kardiolodzy, są lekarze Neurolodzy, są lekarze, no co tam jeszcze jest, już kurde nie pamiętam z tego wszystkiego, ale dziedziny osobne dla naszych psów się teraz pojawiły. Czy wy widzicie ten absurd? To jest tak ważne do poruszenia, bo o tym nikt nie mówi. Okay? Absolutnie nikt o tym nie mówi. Tak samo jak my, nasze psy powinny jeść mięso. Jesteśmy mięsożercami tak jak nasze psy. Jak można w ogóle rozróżnić, ok? Dobrze, są różne gatunki, nie gatunki, są różne rasy psów, ok? I niektóre no w ogóle nie wyglądają jak wilki, nie oszukujmy się, ale to nadal są psy, one nadal powinny jeść mięso, nadal powinny, wiesz, bawić się w taki sposób, żeby polować, nadal powinny dużo chodzić, nadal powinny przebywać z innymi psami, nadal powinny się bawić, nadal powinny być aktywne. A my takie kulki sobie robimy z psów i karmimy je czekoladą, lodami, masłem orzechowym. Przecież to jest kompletne idiotstwo. A teraz ja jestem ciekawy, czym weganie karmią swoje psy. Jestem ciekaw.
Właśnie przed chwilą o tym myślałam, nie chciałam ci wchodzić.
<laughs> Przecież to już jest kompletne idiotstwo, tak? Okej?
Właśnie ostatnio ktoś też zadawał pytanie, czym weganie karmią swoje koty, właśnie zwierzaki.
Tak, ty rozumiesz to, jak ktoś karmi swojego psa tofu, masłem orzechowym, szpinakiem, liśćmi, marchewkami.
<chuckles> Tofu. <chuckles>
Czy wy rozumiecie ten kompletny absurd? To powinno być nielegalne, to powinno być zakazane. I powiem wam szczerze, ja jestem za tym, żeby zrobić jakąś ustawę dotyczącą cukru i napoi energetycznych.
No.
Ja wiem, że weszła ustawa, że nie wolno poniżej 18 roku życia kupować, ale to jest kompletny absurd i tak każdy kupuje. I zobaczcie sobie, jak wygląda życie naszych dzieci teraz.
Wiesz co, ta ustawa i tak nic nie przeszła. Ja ostatnio na własne oczy widziałam, jak w galerii u nas tu tam w plazie nastolatkowie mieszali sobie, takie saszetki są z kofeiną, chyba po 50 groszy, 6 czy 8 saszetek mieszali sobie z monsterami.
Mhm. Tak, tak. Mhm. No i do tego kładą sobie z 15 synusów tych nikotynowych, bo też się teraz porobiło.
No, no.
Pomyślcie sobie, że wasi nastolatkowie piją więcej kofeiny w jeden dzień niż dorosły człowiek normalny przez cały tydzień albo nawet miesiąc. To są takie dawki tej kofeiny w tych wszystkich napojach, a wy to na wszystko pozwalacie. To jest niesamowite.
Mm.
Niesamowite. Okay? Także musicie na to uważać. Musicie kontrolować to, co wy jedziecie, to, co wy jecie, to, co jedzą wasze dzieci i to, co jedzą wasze psy, bo jak nie, to wszyscy będą chorować tak samo. Wszyscy, absolutnie wszyscy. Czy wy rozumiecie, że psy już od dawna mają raka i tak dalej, ale teraz w coraz młodszym wieku psy chorują, tak jak nasze dzieci. Wy nie widzicie tej spójności tego, tej korelacji tego, co się dzieje? I dietetycy, ja rozmawiałem z Samantą od Barfny Sam, bo ona Zawsze sprzedawała, zawsze, no nie pamiętam od kiedy, ale nazwała swój sklep Barfny Sam, bo postanowiła współpracować z jakimiś ogarniętymi ludźmi, którzy po prostu doradzają, weterynarzami, którzy doradzają ludziom, żeby ich psy jadły mięso, tak, okej. I stąd się to wzięło, Barfny Sam, czyli barf, czyli odpowiednie odżywianie psa, które i tak jest troszeczkę skorumpowane, bo tam jest napisane, że muszą być jakieś rośliny też w jakimś małym stopniu. To jest kompletna bzdura. Żaden pies nie powinien jeść żadnych roślin. Teraz tak, zaraz będą, ale mój pies je trawę, wszyscy psy jedzą trawę. Oni tego nie jedzą, tylko to wyżygują. Jedno, a poza tym przechodzi przez nich, okej, ta trawa i oni je wysrają, oni jej nie trawią w ogóle, okej. I teraz jest mnóstwo kwestii, dlaczego ten pies je trawę, ok? Czasami je, czasami nie je, bo ma problemy żołądkowe, bo ma to. Po prostu psy jedzą trawę, tak, ok? I tak po prostu jest. To nie znaczy, że pies jest roślinożercą, to nie znaczy, że pies ma jeść warzywa. Nie, to wcale. Mięsożerca nie ma jeść warzyw. Tak po prostu jest, ok? I tak po prostu to wygląda. Także nie będę wchodził w tą kwestię, dlaczego psy jedzą trawę. Dokładnie się w to nie wdawałem. Powiem wam szczerze, jest mnóstwo opinii. Musiałbym sprawdzić, czy wilki jedzą trawę, dlaczego jedzą trawę i tak dalej, ale po prostu nie wnikajmy w to. Wasz pies jest mięsożercą i powinien jeść mięso, podroby niekoniecznie, tak jak my. Ponieważ jak pies ma wystarczająco witamin z mięsa, nie będzie jadł podrobów. I teraz mój pies, Niko, jest idealnym przykładem na to. On nie chce jeść podrobów. Jak mu położę mięso i podroby, on ich nie zje. Lili jest jeszcze malutka, ona wszystko zje, ok? Ona zje, wyżyga i zje dalej. To, co wyżygała.
<laughs>
Ona jest szczeniaczkiem, także to tak jest. Niko też tak był, jak był mały, ok? On wszystko jadł. Teraz jak dorósł, okej?
Że
Może jest tak, że po prostu pies je podroby jak dorasta. Może jest tak, że człowiek je podroby jak dorasta. Okej? Tak to powinno być, bo rośnie, bo potrzebuje więcej witamin, więcej składników odżywczych. Ale co nas pies powinien jeść, to mięso i kości. To wszystko. I nigdy nie gotowane mięso, nigdy nie gotowane kości, ponieważ pies się może zatruć gotowanymi kośćmi, bo one zmieniają strukturę i mogą inaczej się łamią i mogą okaleczyć narządy twojego psa. Musicie to zrozumieć. Pies nigdy by sobie sam nie ugotował jedzenia, okay? Nie zerwał orzechów, wiesz, tak jak wiewiórka z drzewa, pies nigdy <laughs> nie szukał na ziemi orzechów, ani nigdy takich głupot, tak? Pies idzie i poluje na inne zwierzęta, na to, co się rusza, okej?
Mu- mój poprzedni pies akurat orzechy jadł, <laughs> bo ja miałam, miałam drzewo orzechowe no, na ogrodzie, także wszystkie orzechy, które spadały, to były, <laughs> to on je po prostu jadł.
No, <laughs> żartujesz. Mhm.
No,
No dobra, no ale tak nie powinno być. No jest udomowiony i ktoś go to orzechy nauczył jeść, tak?
no ja wiem.
Okay? Na 100% jakbym tam wypuścił Lili i Niko, to by szukali myszy i gryzoni, a nie orzechów.
No tak.
To wam gwarantuję. Okay? Patrzcie, później się włącza uzależnienie od psa, bo jak my dostajemy psa i go karmimy tak samo jak siebie, bo nieraz są filmiki, są ludzie, którzy karmią czekoladą. Jest lista zabronionych rzeczy dla psa, tak? Jest kilka rzeczy, ok? Tam jest czekolada, tam jest inne gówna, ale reszta roślin dozwolona. No kto tą kurwa listę wymyślił? To jest kompletny absurd.
Ja widziałam filmy, jak karmią masłem orzechowym.
No są lodami wszystkim, tak?
No.
Ludzie, wiesz, karmią tym samym swoje psy, co swoje dzieci, tak? I gotują im ryż, gotują im kurczaka. Tam nie ma żadnych wartości odżywczych dla psa, żadnych, tak samo jak dla nas. Nie ma żadnych. Także wasz pies, jeżeli jest niedożywiony, powinien zacząć jeść jakieś delikatne podroby, później samo mięso i najlepiej, okay, żeby pies w ogóle nawet nie jadł z miski. Nie z miski, nie pokrojone, tylko po prostu rzucony wielki kawał mięsa, żeby on się tym pomęczył. Pomęczył, żeby wydawało mu się, że on poluje, żeby te instynkty polowania, żeby w tym psie zostały, ok? Żeby on nie podchodził do was i nie jadł sobie chipsów razem z wami. No to jest absurd, kompletny absurd. Trujecie swojego psa, wy musicie to zrozumieć. Za każdym razem, jak wasz pies dostaje coś innego oprócz mięsa, trujecie go. Ewentualnie jakieś jajka, ale to tylko żółtka bym proponował i ewentualnie skorupki, ale to jest w ogóle niepotrzebne, bo pies je kości. Okay? Później mycie zębów psa. Absurd kompletny. Kompletny. Do dentysty na czyszczenie zębów psy. Ja nie wiem, jak mam to w ogóle skomentować, tak? W ogóle kochacie swoje psy, kupujecie karmę za kilkaset złotych, ok? I w tej karmie jest sam syf. Tam jest mięso na ostatnie mięso praktycznie i to w większości jest kurczak. W większości. Także wasz pies powinien gryźć kości, mięso wokół kości. Lili i Niko dostali ostatnio królika ode mnie całego. Oczywiście bez skóry, to był kości i mięso, kurde, jak to się nazywa, nie pamiętam teraz. Ale dostali po całym króliku, tak? I oni go sobie jedli. Pogryźli go, pobawili się tym, polizali i zjedli tak, jakby go upolowali. Tak pies powinien jeść. Ja nieraz biorę psy, biorę skrzydełko od kurczaka, okay? I im rzucam, żeby oni sobie wiedzieli, że oni złapali łapami i upolowali to i zjedli. To są instynkty psa, każdego psa. Ja byłem na jednym szkoleniu i tam nawet były chihuahy, nawet były nie Himalajczyki, tylko te małe psy, te białe Hawajczyki? Nie, jak one się nazywają?
Maltańczyki.
Maltańczyki, o, no właśnie, <laughs> Maltańczyki.
Sobie teraz wyobraziłam takiego Jorka polującego na steka.
Tak, tak. No, ale one tak samo były szkolone. I jak nie przyzwyczaicie swoich psów do jedzenia syfu i tych kulek, które nazywacie karmą, to wasz pies zawsze wybierze mięso. Ale jak go przyzwyczaicie, one inaczej smakują, ok? Jak uzależnicie waszego psa od cukru, czy od węglowodanów, od roślin, tak samo jak człowiek, ale mój pies je kulki, woli jeść kulki niż mięso. Tak, bo żeście go od tego uzależnili. To jest smaczniejsze dla niego.
No, albo te ciasteczka wszystkie.
To ma wie... Tak, to ma większą dopaminę, ok?
A najgorsze są jeszcze te kości, takie znaczy pseudokości na czyszczenie zębów.
Tak. Tam jest absolutny syf.
To jest w ogóle
Tak, wystarczy zwykła kość, ok? Nawet nie musi być Ta, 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 ta.
Dentastix, czy jak to się tam nazywa?
Te największe firmy są najgorsze, tak samo jak u nas.
No.
To są ci sami właściciele, którzy robią płatki śniadaniowe dla nas, którzy dla nas produkują warzywa. To są ci sami ludzie. Zaczęli nas truć i teraz trują nasze psy od dawna już. I teraz cała korporacja ruszyła suplementacyjna, suplementy dla psów, diety dla psów. Czy wy sobie wyobrażacie, że ludzie teraz warzą warzywa dla psów i odkładają warzywa dla psów i gotują warzywa psom? Czy wy widzicie ten absurd kompletny? Absurd. Kompletny absurd.
Oni nie potrafią posiłku dla siebie uszykować, a gdzie dopiero dla psa.
Tak, tak. Bo ja wiem, że kochacie te psy. Ja to po prostu rozumiem, nie? Ale jak kochacie wasze psy, musicie się doszkolić, co wasz pies powinien jeść i robić. Waszego psa można wyszkolić. Każdego psa można wyszkolić. Tylko potrzeba dyscypliny i potrzeba czasu i systematyczności. Ale jak wy tego nie potraficie wdrożyć w swoje życie, no to później jak możecie wdrożyć swojego psa i później wychodzicie na zewnątrz i tak wyglądacie na spacerze. W jednej ręce pies, który was prowadzi, latający pies, bo się wszystkiego boi i skacze i szczeka, bo jest jak wypuszczony w dżunglę, a w drugiej ręce, nie daj Boże, telefon. To i tak. To są spacery z psami tej. Wiesz, o co chodzi, nie? I później do chaty, kulki cały dzień wrzucone w miseczkę i pies se podjada i je. Absurd, kompletny, kompletny, kompletny absurd.
No.
Także moi kochani, bardzo was proszę, uważajcie na to, jak kochacie swoje psy, a wiem, że kochacie, okej? Tylko i wyłącznie surowe mięso. I jak nie wiecie skąd, barwny sam. Zamawiacie, kontaktujecie się z Samantą. Tak samo dla nas. To jest jedzenie dla psów i dla nas. To jest to samo. To samiutko powinniśmy jeść to samo. Tylko my nie musimy jeść cały czas surowego mięsa. Oczywiście wskazane. Teraz sobie zamówiłem ligawę. Jutro akurat antrykota mam na steka. Dało mi się zamówić bez kości.
Ja na jutro też mam tatar, będzie.
No właśnie, właśnie. Tak się nie mogę doczekać. Także wasze psy.
Spora porcja, spora porcja.
Za każdym razem, jak dam moim psom jakieś gotowane mięso, jest za dużo tłuszczu, sraczka, sraczka, hydrant. Ok? Także uważajcie, tak jak my nie powinniśmy jeść za dużo tłuszczu, tak psy nie powinny jeść za dużo tłuszczu. Proste.
Tak? Także uważajcie, żeby też nie dawać psom za dużo tłuszczu. Moje psy jedzą, uwielbiają szpik kostny, goleń wołową. Uwielbiają, tak? Uwielbiają szponder wołowy. Rzucę im taki kawałek wielki i oni to sobie jedzą, żują, jedzą, żują, te kości zjedzą, zjedzą ten szpik, z goleń wołowy zjedzą sobie to mięso dookoła, a najpierw zjedzą ten szpik. Czyli jedzą szpik, a później mięso. Tam Lili to w ogóle wszystko naraz je, to z nią tam, o niej nie mówię, bo ona to wszystko zje, ok? Ja pamiętam, kiedyś wyciągałem jej, miałem w opakowaniu mięso, rzuciłem jej na ziemię i wyciągnąłem ten papierek, co jest czasami w mięsie, wiesz, jak pakują, nie?
No.
No i ona myślała, że to jest mięso i mi wciągnęła ten cały papier, tej później go wysrała.
<laughs>
Niesamowite, ona jest tak zżarta, ale Niko też taki był, jak był młody, takie są szczeniaki, nie? Ciągle głodna, ciągle niedożywiona. I teraz tak, powiem wam, jak pies będzie na samym mięsie, to on wam powie, ile chce zjeść, bo Lili jeszcze nie, ale Niko, on dostanie jedzenie, rzucę mu na podłogę jedzenie i on nie zje wszystkiego, przeważnie nie zje. A jak jest bardziej głodny i ma za mało, to zostanie w tym miejscu i czeka na więcej. Jak dam mu więcej, to on zje tyle, ile może i resztę zostawi. Biorę, kładę do lodówki. To tak wygląda. Pies i do tego, pies powinien się odżywiać maksymalnie raz dziennie, tak jak my, maksymalnie tylko mięso, nie za dużo kości. I teraz tak, jeżeli jest za luźna kupa, za dużo tłuszczu. Jeżeli jest kupa taka jak piasek, ok, za dużo kości, za mało mięsa, za mało tłuszczu. Patrzcie na kupę swojego psa, ja zawsze obserwuję swoje psy, ok? Jak dam im za dużo jakiejś tam karkówki ze świni czy czegoś, bo ja rotacyjnie im to mięso daję, czasami organy, no to patrzę na ich stolec, tak? Jak jest luźniejszy, to daję im mniej. Obserwuję, tak jak my powinniśmy obserwować swój stolec. Tak samo powinniśmy obserwować, bo nie jedna osoba je za dużo tłuszczu, nie jedna osoba je za mało tłuszczu i później są problemy. Nie, trzeba to dopracować. Tak samo dla nas, tak samo dla naszych psów. Różnica taka, że my nie jemy kości i nie musimy jeść tylko surowego mięsa, bo my mamy wywary z kości i po prostu nie musimy ich jeść, tak? Także pamiętajcie, nie za dużo tłuszczu waszym psom. Także szpik kostny jak najbardziej. Zobaczycie, jak im to rzucicie i wasz pies nie jest uzależniony od węglowodanów, od karmy i od tych kulek i od syfu, którego go karmicie. On zawsze pójdzie pierwsze instynktownie na ten szpik kostny. Pierwsze. Później zje to mięso dookoła, a na końcu sobie tą kostkę będzie gryzł. Lili czasami się przez tydzień tą kostką bawi i przez tydzień sobie ją gryzie. Niko to samo. Okay? Później się zamieniają. Tak? Także to są instynkty psów. Wy nie możecie tych instynktów zabijać. To jak nasze instynkty. Pies musi co kilka dni mieć też posty, tak jak my. Okay? Jak patrzycie za dużo sra, albo coś w tym stylu, albo po prostu nie jest głodny, w stylu, że nie chodzi za tobą, nie siedzi przy lodówce i tak dalej. Czy Lili cały czas siedzi przy lodówce, no to nie na tym polega, ale Niko jest inny, bo on już dorósł, on tak On instynktownie je, a Lili to by jadła cały dzień, pożygała się, jadła, już to wspomniałem ogólnie. Lili jest tak dobra, że Niko raz za szybko zjadł, bo oni czasami jak koło siebie są, koło siebie, to za szybko jedzą, bo Niko nie chce, żeby Lili zjadła jego jedzenie. Więc czasami, to się rzadko zdarza, mieli skrzydełko od kurczaka i on te skrzydełka za szybko zjadł, cofnęły mu się, wyżygał w drugim pokoju, ja tego nie wiedziałem i patrzę, a Lili biegnie ze skrzydełkiem od kurczaka, tej z drugiego pokoju. Mówię, kurwa, co ona je? No i ona podleciała, ten
<laughs>
wyżygany ogólnie skrzydełko, nie wyżygane, bo to było tak cofnięte ogólnie, nie?
No.
I poszła i mu zjadła, także biedak, biedak później musiał to wszystko zjeść, nie?
Ha!
Także Lili, no bierzemy pod uwagę, ale dorosły pies będzie jadł instynktownie, pamiętajcie o tym, dobrze? Także pamiętamy o tym, co nasz pies powinien jeść. Mięso, kości, to wszystko. Dobra, moje kochani, mam nadzieję, że to jest klarowne. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Dziękuję Wam bardzo. Tu widzę nasze lwice, już się nie mogą doczekać, się z nami łączą. Także widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Dołączajcie do wyzwania, moi kochani. Od października dorzucamy koszulki, dorzucamy e-booka Pauli, także będzie jeszcze więcej rzeczy. Nie wiemy, czy zrobimy tak, że po prostu do wyzwania dostaniecie albo nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale dołączajcie. <clears throat> Szkoda czasu, zima nadchodzi i już nagle wszyscy chorują. Zauważyłaś to? Wszyscy chorują.
No.
I 5 osób odwołało treningi, bo są przeziębione.
No.
Teraz, wy to rozumiecie, już teraz są ludzie przeziębieni. I nikt nie kojarzy jedzenia z chorobami nagle, tak? Nikt. Jak to jest możliwe?
O, akurat tak nawiązujesz do tych chorób i do tego jedzenia, to ja właśnie jutro wypuszczam ciekawą rolkę, także no, będzie dużo kontrowersji.
No i super. Dobra, dobra, super. Bardzo wam dziękujemy.
<laughs>
<laughs> Bardzo wam dziękujemy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiamy, pa.
Na razie.